Lekcja dwunasta. Susza. Susza to temat bardzo istotny. Teraz, gdy nagrywamy tą lekcję, obejmuje ona niemal cały kraj, a jej skutki będziemy odczuwać przez wiele, wiele miesięcy. Porozmawiajmy chwilę o suszy, dowiedzmy się, co ją powoduje i jakie strategie możemy zastosować, aby lepiej suszę znosić. Susza to krytyczny brak wody. To sytuacja, kiedy ilość wody dostępnej w danym miejscu gwałtownie maleje, poniżej poziomu zapewniającego normalny rozwój organizmów żywych. Susza najszybciej daje o sobie znać w rolnictwie, skutkując zmniejszeniem lub nawet całkowitym zniszczeniem upraw roślinnych. Zwiększa przesuszenie gleby i ryzyko pożarów. W krajach bogatej północy susza powoduje również kłopoty z dostępem do wody pitnej oraz czasowe, odgórnie wymuszane ograniczenia w korzystaniu z wody gospodarczej. Jest to jednak niczym w porównaniu ze skutkami suszy w krajach ubogiego południa, gdzie susze prowadzą do klęsk głodu, chorób i wojen, do katastrof humanitarnych i masowej migracji ludności. Rozróżniamy trzy rodzaje suszy: atmosferyczną, glebową i hydrologiczną. Susza atmosferyczna to długotrwały okres bezdeszczowy, trwający co najmniej dwadzieścia dni, któremu towarzyszy wysoka temperatura oraz mała wilgotność powietrza. Susza glebowa to niedobór wody dostępnej dla roślin, występujący w następstwie suszy atmosferycznej. Susza hydrologiczna to występujący w następstwie suszy atmosferycznej czas, kiedy ilość wody w rzekach spada poniżej wieloletnich wartości średnich. Równocześnie obniża się poziom wszystkich wód powierzchniowych, a także obniża się poziom wód podziemnych, a ich późniejsza regeneracja jest procesem długotrwałym. Aby poznać przyczyny suszy, należy zadać sobie pytanie, dlaczego mamy mniej opadów niż zwykle? W skali globalnej należy szukać odpowiedzi w atmosferze. Trapiące nas w ostatnich dziesięcioleciach anomalie klimatyczne powodują zmiany w układzie mas powietrza. Gorące powietrze o wysokim ciśnieniu z regionów takich jak Sahara przemieszcza się poza swój naturalny zasięg. Tam, gdzie dotrze, powstrzymuje formowanie się opadów, a że posuwa się bardzo powoli, susze mogą być długotrwałe.
Anomalie klimatyczne mają też wpływ na sytuację w oceanach. Najbardziej znany oceaniczny ciepły prąd El Niño formuje się co trzy lub co osiem lat. Wpływa on na sytuację meteorologiczną w skali globalnej, a szczególnie w strefie Oceanu Spokojnego, powodując znaczące susze w jednych, ale również i gwałtowne burze w innych rejonach świata. Na Ziemi podstawową przyczyną suszy jest wycinanie lasów, prowadzące do degradacji i erozji gleb, a w efekcie do powiększania się obszarów pustynnych. Wskutek zniszczenia szaty roślinnej zmniejsza się ilość pochłanianej energii słonecznej. Promienie słońca odbijają się od gołej ziemi. W lasach energia słoneczna pochłaniana jest w znacznie większym stopniu, a im starszy i im bardziej pierwotny las, tym więcej jej chłonie. Efekt odbicia promieni słonecznych na zaoranych polach i pustych zrębach sprawia, że suche masy powietrza utrzymują się dłużej na danym obszarze, przez co rzadziej pada deszcz. Proces pustynnienia i degradacji gleby znowu przyspiesza i tak zamyka się cykl prowadzący do trwałej zmiany terenów w pustynię, dotykający obecnie około dwudziestu tysięcy kilometrów kwadratowych rocznie. Bardzo istotny wpływ na sytuację wodną ma też utrata terenów naturalnie mokrych, bagien, mokradeł i torfowisk oraz szkodliwa i niezgodna z etyką permakulturową ingerencja człowieka w tereny zalewowe. Pamiętajmy, że osiedlanie się na terenach zalewowych twórca permakultury Bill Mollison uważał za jeden z najpoważniejszych błędów, jakie człowiek i projektant permakultury może popełnić. Ostatnią przyczyną suszy, o której chcę wspomnieć, jest nadmierny pobór wody z głębokich warstw wodonośnych i nadmierne jej zużycie w przemyśle i rolnictwie. Jak już mówiłem na jednej z poprzednich lekcji, położone bardzo głęboko wody gruntowe uznajemy w permakulturze za zasoby nieodnawialne, a rekomendujemy korzystanie z nich z największą rozwagą i ostrożnością. Wody te powinniśmy trzymać w rezerwie na wypadek wystąpienia braków wody pitnej w skali globalnej, a nie zużywać je w przemyśle ciężkim czy do nawadniania ogromnych pseudoekologicznych upraw. Co my, jako z jednej strony projektanci permakultury, a z drugiej zwykli ludzie, możemy robić, aby lepiej radzić sobie z suszą? Wiele rozwiązań omówiłem już w poprzednich lekcjach tego wykładu, a wszystkich dostępnych omówić po prostu nie sposób. Postaram się jednak teraz w kilku punktach wskazać te najważniejsze.
Najważniejsza chyba rada, jakiej mogę udzielić, to ta, aby być gotowym na chwilę, kiedy zacznie padać, bo na pewno kiedyś zacznie. Dlatego już dziś zacznij przygotowania do tego, aby żadna kropla deszczu, która spadnie na twoją działkę, siedlisko, pole czy dach, się nie zmarnowała. W ramach tego wykładu dowiedziałeś się, jak spowalniać, gromadzić i zatrzymywać wodę deszczową w glebie, w zbiornikach czy stawach. Wykorzystaj więc tą wiedzę już dziś. Wiele gatunków roślin ma naturalną odporność na suszę. Inne mają mniejsze niż ich kuzyni zapotrzebowanie na wodę. Wybieraj i sadź jak najwięcej takich właśnie roślin, ograniczając do minimum sadzenie tych, które mają bardzo wygórowane wymagania względem wody. Wszędzie, gdzie to możliwe, regeneruj zdegradowaną glebę, sadząc rośliny pionierskie lub zakładając systemy rotacyjnego wypasu pastwiskowego. Te dwie metody najszybciej ograniczają parowanie, przywracają produktywność i zwiększają bioróżnorodność na dużych obszarach. Rośliny wieloletnie są zwykle bardziej odporne na suszę niż jednoroczne. Dzieje się tak dlatego, że są w stanie budować dużo bardziej rozległe systemy korzeniowe. Wszędzie, gdzie to możliwe, sadź drzewa, krzewy i inne rośliny wieloletnie, a uprawę roślin jednorocznych ograniczaj do niezbędnego minimum i lokalizuj je jak najbliżej źródeł wody i centrum własnego siedliska. Jak to już wielokrotnie w trakcie tego wykładu mówiłem, naszym zadaniem jest, aby woda pozostawała na naszej działce jak najdłużej. Nie pozwól jej więc spływać, czy to z dachu do kanalizacji, czy to ze wzgórza w dolinę. Korzystaj z szerokiej gamy propozycji, jakie omówiliśmy na lekcji o budowlach związanych z wodą, rowów konturowych, gabionów, czy też stawów. Pamiętaj, że najtańszym sposobem, aby wodę zatrzymać, jest zgromadzić ją w glebie. Stosuj właściwe techniki sprawiające, że woda zamiast spłynąć, wsiąknie. Gdy masz maleńki ogródek, wystarczą wbite w ziemię widły, które utworzą kanały dla wsiąkającej wody. A gdy pracujesz na dużym obszarze, użyj orki pługiem Yeomansa. Pamiętaj, że goła ziemia wysycha bardzo szybko. Przykrywaj więc ją ściółką, a zaoszczędzisz nawet do dziewięćdziesięciu procent wody. Na większych obszarach, gdzie ściółkowanie jest niepraktyczne, a nawet niemożliwe, używaj roślin okrywowych i dbaj o to, aby coś zawsze na polu rosło. Twoim najlepszym sprzymierzeńcem będą tu rośliny na zielony nawóz, dostosowane do twojej gleby i warunków wodnych, ale również zwierzęta gospodarskie w systemie wypasu rotacyjnego, znacząco przyspieszające tempo odrastania roślin na terenach pastwiskowych.
Cień jest jednym z niedocenianych narzędzi w walce z suszą. Jest to jednak dosyć subtelna gra, bo z drugiej strony część roślin lubi rosnąć w pełnym słońcu. Buduj więc treliaże, pergole i inne struktury, po których piąć się będą rośliny kochające słońce, a w ich cieniu sadź takie, które mniej słońca potrzebują. Wykorzystuj naturalny cień drzew oraz cienie budynków. Czasami tak prosty zabieg jak przeniesienie donic z sadzonkami, które zamierzasz ukorzenić z południowej strony domu na północną, może nie tylko pomóc Ci zaoszczędzić wiele wody, ale może również być kluczowe dla sukcesu całego przedsięwzięcia. Jak już wiemy z poprzednich wykładów, wiatr z jednej strony potrafi osuszać, z drugiej potrafi chłodzić. W zależności od kontekstu zwiększa więc lub zmniejsza parowanie. Osłaniajmy więc od gorącego, suchego wiatru to, co ma nie być wysuszone, a kierujmy chłodną bryzę tam, gdzie potrzebujemy wilgoci lub chłodu. Od wiatrochronnych nasadzeń po specjalne ażurowe ogrodnicze siatki, które zresztą mogą zapewnić również i cień, uwzględniajmy czynnik wiatru, mając w pamięci, że jego kontekst może być inny w zależności od miejsca, klimatu, pory roku, a nawet pory dnia. Mówiliśmy o tym już sporo na innych lekcjach, więc tylko tytułem przypomnienia. Oszczędzajmy wodę w domu i ogrodzie. Uczmy się sami zużywać jej mniej oraz uczmy tego samego nasze rośliny. Nie pozwólmy marnować się zużytej wodzie. Wykorzystujmy wodę szarą, zaczynając od tej z pralki, starajmy się w miarę możliwości nie spłukiwać toalet wodą pitną i wszędzie, gdzie można, stosujmy toalety kompostowe. Używajmy biodegradowalnych środków czystości w gospodarstwie domowym. W sytuacji przedłużającej się suszy i stałych niedoborów wody rozważ, czy już teraz nie warto wdrażać pewnych rozwiązań typowych dla klimatów suchych i pustynnych. Klasyczne rozwiązania, takie jak grządki zagłębione zamiast wyniesionych, nawadnianie podziemne zamiast nadziemnego, czy też zamiana otwartych zbiorników wodnych na podziemne cysterny, może okazać się dobrym wyborem. Szanowni Państwo, to wszystko, co powiedziałem dzisiaj o suszy, absolutnie nie wyczerpuje tematu. Mam nadzieję jednak, że w połączeniu z innymi lekcjami tego wykładu pomoże Wam skuteczniej sobie z nią radzić. Więcej informacji na ten temat znajdziecie jak zwykle w materiałach bonusowych.